Tylko rękawice Magneto Challenge. Jak wiecie, do Fortnite'a trafiły nowe rękawice i w dzisiejszym odcinku muszę wygrać grę przy ich użyciu. Jeżeli uważacie, że rękawice są O P, zostawcie łapę w górę pod tym filmem oraz dziękuję wszystkim wspierającym z kodem zakrzak i ty w sklepie. A więc widzowie, w dzisiejszym odcinku możemy używać tylko nowych rękawiczek od Magneto. Dobrze powiedziałem? Magneto, nie jakieś Magento, Magneto, Magneto. Lecimy sobie oczywiście na metalowy bunkier i zróbmy tak, że do czasu, kiedy nie znajdziemy tych rękawic, to możemy po prostu grać wszystkim, żeby je zdobyć. Chociaż one są niebieskie, więc widzowie, podejrzewam, że minutka i będziemy mieli je oboje.
Ja tutaj sobie przyleciałem na górę i szczerze to ja nie chcę ich znaleźć, bo ja znalazłem swojego ulubionego S M G-ka jeszcze fioletowego. I słuchajcie, jeszcze ciekawostkę wam pokażę na filmie u Zakrzaka. Patrzcie się, co tutaj się pojawiło, więc w kolejnym sezonie prawdopodobnie tej lokacji nie będzie.
Ej, ja nie wiem, o czym mowa, ale ciekawa ciekawostka. Chętnie sobie ją potem zobaczę w montażu. Otwieramy, widzowie, pierwszą skrzynię. Ale widzowie, wy teraz w tym momencie zostawcie łapę w górę, jeżeli jeszcze nie macie łapy, bo jak zostawicie, to po prostu w tej skrzyni będzie Magento, <laughs> Magneto. Otwieramy skrzynię! Ej, ktoś chyba nie zostawił łapy w górę. Tak mi się wydaje.
Okej, ja mam kolejne dwie skrzynki i z moich skrzynek na razie nie ma niczego. Trochę to kiepsko wygląda. Zobaczmy jeszcze tutaj do tego... Aha, tutaj nie ma skrzynki, a zawsze tu jest skrzynka. Zawsze tu jest skrzynka, a tym razem jej nie było. Lecę na kolejne.
Widzowie, ja jestem teraz w pokoju, w którym tych skrzynek mamy z pięć minimum, rozwalamy wszystkie. Ej, myślałem, że tu mi wypadnie, tak szczerze jestem trochę zdziwiony, ale widzowie, na spokojnie, powoli do celu. Ja wiem, że ta miejscówka nigdy nas nie zawodzi i jak coś trzeba dostać, to ona nam to daje. Więc uwaga, skrzynia z kibla, która chyba ostatnio dała mi to, co potrzebowałem. Widzowie, no brzmi to jak brzmi, ale otwórzmy tą skrzynię. No nie tym razem, nie tym razem.
Ja wychodzę na górę, ale stąd goście uciekali. Mam nadzieję, że na nikogo tutaj nie, nie wejdę przy, przypadkowo. Lecę na kolejne skrzynie, ale czuję, że powinniśmy po prostu iść i to kupić. A kupić można to na tamtej lokacji.
Ej, czemu my od razu, widzowie, tego... Co my robimy? Stary, idziemy to kupić, faktycznie. Przecież to jest do kupienia na wojowniczych włościach. Co my robimy?
Ej, stary, bo mi tu ktoś jedzie, czaisz? Dawaj, wsiadam do niego do samochodu. Co tu się dzieje? Dlaczego tutaj nagle ktoś przyjechał? Ej, Magneto!
Tak, widzowie, działa.
Magneto, stary, on się sam... Ty, bije go! pięćdziesiąt, leży. Dobra, mamy to. Nie wiem, czy tam nie było trzydzieści pięć, a ja powiedziałem pięćdziesiąt, ale to nieważne. Stary, znalazłem go, ale rękawiczki chyba zostawił w domu.
Aha, ja myślałem, że gościa masz z tymi rękawicami, czyli pokonałeś tego w sumie bossa, tylko że ktoś się w niego zamienił, bo ten skin jest chyba dostępny, nie? Tak mi się wydaje, no tak, to wiadomo. Ja idę na te wojownicze i może akurat tutaj będzie ten N P C. Może jeszcze nie wykupili całego zasobu, no zobaczymy.
Ja znalazłem snajperkę. Tylko ta snajperka to mi nie będzie potrzebna, bo zaraz prawdopodobnie to znajdziemy. O, i jeszcze mam jednego gościa i... sto dwadzieścia pięć, bum, leży, ale nie ma, nie ma, niestety nie ma tego.
Ej, ja namierzyłem Magneto, jest tam na balkonie. Widzowie, misja, misja, misja solo. No muszę to zrobić, żebyśmy oboje mieli te rękawice.
Ole, stary, się wybiłem. Dobra, jestem u niego, kupuję... Okej, jedne rękawiczki były, więc Rafa, ty musisz sobie znaleźć.
No i taki kolega, zamiast mi oddać, zamiast mi oddać jako dla gościa tutaj, wiecie, na odcinku, to ja sobie muszę ten załatwić, ale czuję, że z tych... Yy... No zobaczmy. Ech, w ogóle po co to jest w grze? Czy ktoś tego używa?
Ej, w sumie to możemy Rafie faktycznie oddać te rękawice, <laughs> widzowie, może, możemy dać, bo ogółem pamiętajcie, dobro wraca, więc jak oddamy te rękawiczki, to może dostaniemy, widzowie, drugie, a na przykład z tej skrzynki, no nie, no, no nie dostaliśmy. Ej, to ja w sumie wywalam już pompę, wywalam S M G-ka, no bo po co mi to jest? I biegnę w twoim kierunku.
Ja to szczerze nie do końca chcę to znaleźć, bo mam fajnego S M G-ka, mam snajperkę i mam nadzieję, że teraz nie dostanę tego. No i o to chodzi. Dobra, snajperkujemy sobie <laughs> dalej skóry.
Aha, bo ty siedzisz na posągu. No tak, no najlepiej wziąć sobie A W P, siąść sobie na Zeusie i nawalać pyzy ten, i nawalać do gości. Jasne, widzowie, że tak, ale słuchajcie, ja gdzieś tu słyszę gości. Aha, biją się, tak, tak, tak. A jakbym im tak zaszedł na plecy, może to nie jest głupie? O, jednak to jest głupie, bo mnie gonią, więc y, jadę do ciebie, możesz ich snajperkować.
A mogę do nich... A, ja ich snajperkuję, oni powinni ci za chwilę odpuścić. Jeszcze tutaj jest jeden ziomek, więc musimy na niego uważać. Chmura ich! Ej, no wyjedźcie z tej chmury. Okej, trzysta siedemdziesiąt pięć w samochód.
Bardzo dobrze, ja już jadę do góry, panowie, chodźcie tu. Ej, ja ich zwabiam, widzowie, tutaj na y, pewną dętkę, tak mi się wydaje.
Ty, oni wyjechali na górę? Bo ja ich dalej nie widzę przez te chmury, no. Weźcie te chmury. Okej, trzysta siedemdziesiąt pięć znowu i powinni wybuchnąć chyba, co?
Uwaga, pa, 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 co robię, pa, co robię, czterysta piętnaście w auto, pyk, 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 rozwalam to auto, czterysta... Nie spodziewałem się, że to tak jest.
Ty, zakrzak, dobrze ci poszło z tym samochodem. On nie będzie wiedział, co się dzieje? Aaaa, dwieście I Q. O to chodzi, o to chodzi, widzę właśnie. Ty, no nie gadaj, że on wstał. Dobra, leży. Jeden i będzie dru- drugi. <laughs> Siemano, siemano.
Ej, ty jesteś bossem snajperkowym, człowieku, nie? Okej, widzowie, ja już wróciłem do życia. Powiem wam tak, musimy wyjść ze strefy, to nie będzie proste.
Ja oddałem swoje życie Zakrzakowi, swoje życie oddałem i to był dwieście I Q plan i prawie to zrobiłem, bo chciałem rozbić te beczki, ale beczek okazało się, że nie ma.
Ale na szczęście mamy tu bunkier. Widzowie, jeżeli w tym bunkrze nie będzie białego leczenia, to mamy oboje dętkę, więc lepiej, żeby było. I to prędko. Uwaga, otwieramy skrzynki. Dawać rękawice magnet. Ej, bandaże i apteczka. Bierz sobie bandaże, stary. Jest idealnie, jest pięknie. Tylko moje pytanie brzmi, gdzie są rękawice dla Rafy? Chciałbym znać na to odpowiedź. osiemnaście osób do końca meczu. Widzowie, no to robimy jeszcze szesnaście fragów z Magneto. Myślę, że na totalnym chillu, tylko dojedźmy do tego zona, bo na razie to jest wojna z zonem.
Few minutes later.
Ej, widzowie, nawalam tych chłopów. Uwaga, dostali tam w samochodzie, leci kamień. Ej, stary, to jest mocne, tylko trafić z tego to jest cud.
Ja zabieram sobie jeszcze tutaj e, beczki, no zabierzmy je, dlatego że jeszcze nie mam fulla. Jeśli chodzi o mnie, to no ważne, że zakrzak ma rękawiczki, a rękawiczki na pewno wylecą za chwilę z gości, których właśnie dojeżdżamy.
Słuchaj, ja ich wyeliminuję i po prostu będą te... Oj, wydaje mi się, że leżą. Poczekaj, chodź za mną, chodź za mną, powoli. No tu jest masa lutu. Jak tu nie ma rękawiczek, no to ja jestem mistrzem świata w hokeju na lodzie. Widzowie, uwaga, uwaga. Ej, chyba <laughs> wygląda na to, że jestem mistrzem świata w hokeju na lodzie, bo tego nie ma.
Ja proponuję na trzeciego wejść na te trzy medale, bo oni naprawdę jak zostaną Jedni z trzema medalami, no to jesteśmy nigdzie. Co w ogóle...
Ej, ja tam... Ej, leży, leży, stary, leży jeden z Magneto, dostał. Dawaj, dawaj, ja tu lecę i klepię, co się dzieje?
Bardzo dobrze, tylko uważaj, bo jeszcze tutaj chyba są w tym boksie metalowym, uwaga.
Tak, są w tym boksie, tylko ja lecę dobić tego gościa z medalem, którego powaliłem. Dawaj mi go, kopię jakiś koń. Dobra, dobijam tego konia, zaboksowuję, dobijamy konia. On może miał rękawiczki. Ej, on nawet medalu nie miał. Przepraszam bardzo, co?
Nie wiem, czy widzisz, ale goście tutaj jadą samochodem po lewej stronie i nie wiem, czy to oni jadą czasami we mnie.
Słuchaj, ja nawalam z Magneto znowu. Stuwa, dostał stówę. sto pięćdziesiąt. zero, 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 dosłownie zero ma. No traf zakrzak. Ej, on ma jeden H P, stary.
Okej.
Będzie leżał, będzie leżał, leży, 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 Rafa leży.
Bardzo dobrze, jeszcze są kolejni, więc uwaga, jeszcze ten koń tu podchodzi. Czy oni mieli może rękawice?
Właśnie patrzę, dobijam mityki.
Bierzemy, bierzemy, medale, medale mam, uciekaj, uciekaj, mam też to wszystko, co trzeba.
Dobra, widzowie, uciekamy, wziąłem sobie mityczne rękawiczki. Czyli masz rękawice Magneto, masz medale i to dwa. Okej, pozdro. Ej, to była dobra akcja, widzowie, przyznajcie.
Ta, ja muszę teraz wszystko wyrzu... Kurczaki, ej, wszędzie są ludzie. Uciekajmy najlepiej do samochodu, tu jest samochód u mnie.
Ej, ja klepię do tego mitycznego. Łocie, panie kapitanie, dawaj do bryki, ta, ta, ta.
Ona ma czternaście hapsa, stary, weź się może zbunkruj jakoś, nie wiem.
Ej, oni mają loła na tym aucie, no trzeba to rozwalić. <laughs> Uciekli, uciekli, jest luz.
Ej, tu jest czternaście H P na samochodzie. Ja miałem na tyle chyba, żeby zginąć. Jest kolejny samochód u mnie, dokładnie w tym miejscu. Możemy go zabrać, ja muszę wyrzucić te rzeczy i od teraz mam tylko i wyłącznie rękawiczki, a tego mi brakowało, ale nie tęskniłem za tym, bo ta snajperka mi tutaj się podobała.
No ze snajperki trzeba przyznać, że siadały ci ładne strzały. Kolejna strefa pokazała nam się na mapie i widzowie, pamiętajmy, że my mamy dwa medale. Mamy dwa medale, więc wykorzystajmy je dobrze, wygrajmy ten mecz. Ej, ale ogółem te rękawiczki, widzowie, są dobre, prawda? Tylko problem jest taki, że biegamy w nich w jakimś zwolnionym tempie, przynajmniej ja mam takie wrażenie. Unosimy się w powietrzu prawie bez ruchu i łatwo nas wtedy wyeliminować, więc to jest takie coś za coś. One są dobre, ale łatwo jest zginąć. I chłopy się tu odrodziły.
Ja właśnie się na nich kieruję, więc możemy tam od razu polecieć z tymi rękawiczkami. Dobrze, żebyśmy mieli przewagę na górkę nawet wjechać i gdzieś z daleka tutaj do nich trzaskać. Jest koń na, na dachu.
Tak, klepię tego konia, ale weź se traf tak. Oj, dostaj biało stuwa.
Leży, leży.
Widzowie, brawo, brawo, ale ja tam wlatuję rękawiczkami mitycznymi. Gdzie jest ten koń? Chłopie, koniu, chodź tu, ja cię dobijam chyba po raz drugi dzisiaj.
Ej, ale to str... Ty, myślałem, że kogoś, myślałem, że kogoś, wiecie, wyeliminowałem. Jeszcze jeden gościu jest w środku.
Ta, to jest koń, Rafa, dawaj tego konia, dawaj, da, dawaj konia, tylko czemu te kamienie nie wlatują? Co jest?
Ja bym to trafił.
Oho, pozdro dla mnie, nie? Pozdro dla mnie.
Oj, ale to strasznie ciężko przebić ten metal. Okej, lecimy stąd. Lecimy stąd jak najszybciej. Rifta potrzebuję. Rifta, dajcie rifta. Ło, dajcie rifta. Dobra.
Jest drift. Huh. Odradzamy tutaj troszeczkę takim sposobem, w razie czego, żeby mieć więcej czasu, albo po prostu dostajemy snajperkę w głowę.
Widzowie, jestem już przy życiu, rękawiczki w moim ekwipunku. Idę się teraz odegrać na tym koniu, nie? Idę się odegrać, serio.
Ja się teraz zastanawiam, co ja mam zrobić, bo rękawiczek już nie mam, bo dałem Zakrzakowi. Pytanie, czy gdziekolwiek tutaj będzie jakaś pompa, lucik, cokolwiek, bo tu już wszystko jest za strefą, przynajmniej w tym miejscu, w którym jesteśmy aktualnie.
Ej, dało nam połowiczną strefę.
Yy, aha, no to fajnie, najechałem sobie na gości z medalem, świetnie, wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry, dobry, yy, dobry, dobry, słów mi brakuje, stary, musisz mi pomóc po prostu.
Dobry co? Ale w sumie co dobry? Dobry, no niedobry znak. To jest bardzo niedobry znak. Ja już do ciebie biegnę.
Chłopie, yy, mam C cztery, no co ja tu mam, to jest jakiś żart. Dobra, biorę samochód i <laughs> zjeżdżam stąd, po prostu stąd zjeżdżam. Yy, tutaj jest koniu, koniu, tu jest koniu, tu jest stary.
E, Okej, a kolega konia też jest. Powinien dostać. Ty patrz, co ja robię. Ja się, chłopie, unoszę dwa kilometry nad ziemią, nie? Okej, nieźle.
Ja patrzę na ten samochód, bo oni tym samochodem tam mogą nas trollować. Ja rozwalam im ten samochód w tym czasie.
Rozwalę im auto. Ja biję tutaj do tego konia, ale ty, to w ogóle nie bije przez ściany, w ogóle, uwaga.
Aha, bo on tu jest!
No właśnie, trochę blisko, nie? Ej, koniu, koniu na mnie! Ej, nie wiem, czy dostał, chyba nie.
E, niestety, ale chyba nie.
Mam mało matca, idę do góry.
Ode mnie dostał trzydzieści dziewięć. Mamy samochód jeszcze w razie czego, więc możemy wejść do samochodu.
Ja widzę, ej, bije, bije, dziewięćdziesiąt pięć!
Dostał.
Dostał, jakby coś dostał, bardzo mało ma jeden.
A na mnie wskoczył od góry. Leczę się.
Ja cię kręcę, no czemu akurat ta bitka się na nas fokusuje, powiedzcie mi to. A co jakby tak się na przykład skryć w tym budynku, czy coś? Ej, lecisz, lecisz, uwaga.
Nic się nie dzieje, bo ja tutaj sobie użyłem. Lecę do ciebie.
Przelećmy, przelećmy, jest git. Ja mam lipę z matcem, mogłem osiemdziesiąt.
Dobra, już ci daję. Całe, całe trzymaj. Połówkę tego.
Dobra, dziękuję bardzo. Ej, czy oni mają nielimitowane ammo do kuszy? Ty, na daleko bije? Może akurat coś wej... Ej, stówę dostał na daleko! Pozdro! Kolejna stuwa na daleko! Kolejna stu... Co jest? Ale nawet potki nie zbiłem.
Bo to jest chyba bot. <laughs> Także no, jest jak jest zakrzak.
Ej, ale nie wszystkie strzały w bota na pewno leciały, bo ja tam w gościa trafiłem idealnie. Dobra, potka.
Rozwalaj samochód, tyle ci powiem. Rozwalaj samochód, bo on nam stroluje całą grę. Dawaj na poddasze.
Ej, dobra, ja tam biję, ja tam biję, oni mają lipę, oni mają... Ej, biją się między sobą, stary, mają naprawdę nieciekawą, ale trafić się nie da. Co się dzieje? Ta, idę w poddasze.
Chłopie, ja znalazłem D M R-a fioletowego. <laughs> To jest kaplica jakich mało.
Próbuję trafić konia, ale to nie wychodzi. Siedem osób, widzowie, do końca. Jakie tu są dymy. Dobra, ja klepię na oślep, stary. Może coś wejdzie.
A jest tam, jest tam konik, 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 konik. No proszę, po co to jest w grze znowu? Nie wiem. Stary, ja potrzebuję... O, dobra, jest tutaj pompa. Mam pompę i nie ma tu jeszcze czegoś fajnego.
Dobre pytanie, ja obserwuję całą sytuację, są dymy. Ej, dajmy jak najdłużej bić się tym koniom, dobra? <laughs> Żeby oni tam się eliminowali. <gasps> Łoci, chłopie.
Uwaga na samochód.
Samochodu może to nie...
Leży, leży prawie, leży w samochodzie. Będzie leżeć.
Ej, dobra, ja wysiadam i nawalam, stary, i nawalam. Będzie leżał, leży, leży u mnie też, leży u mnie też.
Leży.
Yy, wjechał we mnie koniu, koniu z rękawiczką. Konie przecież mnie będą mi się śniły po nocach.
Chłopie, ja tu przejmuję górę. Ile ich zostało?
Dwa konie, stary.
Mam pięćdziesiąt maców niestety. A, już go prawie tu miałem.
Aj.
Widzowie, stwierdziłem, że tak tego nie zostawię. Postaram się teraz wygrać. Rękawice mam, dziesięć osób do końca. Widzimy się, jak będę wygrywał. Albo jak nie będę wygrywał, to się okaże. Ej, chłop we mnie leci! Co się dzieje? czterysta dostał? Oho, jest problem. Ej, koleżko, to mi się chyba coś pomyliło, że ty mnie porobisz. Stuwa wleci. Ej, stuwa biało ma! Co ty gadasz? Igor Pro! Igor, jak to oglądasz, no to pozdro. Ten kamień jest jednak mocny. Ej, to jest przepotężne. Ej, wynajmuję sobie pomocnika. To jest dobry plan. Ej, to jest dwieście I Q. Wygrywamy to. Widzowie, nawalam, nawalam, lecę z kamieniami. Może akurat coś wle... No ser, ej, serio nic. Coś powinno wpaść, no nie oszukujmy się. Łoci, panie, leci kamień, leci drugi, on wybuchnie. Nie ma samochodu. Oj, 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 ale ja dostałem mocno. I to bardzo mocno uciekam. Ej, żyję, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jak żyję, to dobrze. To jest najważniejsze. Wychodzimy na H G. Jest luz, widzowie, jest totalny luz. Chłop przebiega, może akurat go trafię. dziewięćdziesiąt pięć dostał, let's go. I tu jest jeszcze jakiś ziutek obok. Dobra, lecę z nim. Aha, pozdro. Jednak z nim nie lecę. Jednak ja stąd lecę, po prostu. Ej, co ci ludzie robią, nie? Ja się pytam. Widzowie, jest H G, jest H G, to najważniejsze. Tylko chłop chce się we mnie władować, ty co on robi? Gościu, co ty odwalasz, powiedz mi? Lecę w ciebie na easy, stówę dostał. Jest git, jest git, widzowie, jest git. Idziemy po te medale za chwilę. Bot mi zginął. Cztery osoby do końca. Ty, a gdzie są niby te medale? Aha, w środku bunkra. Nice. Weź ty się ogarnij, prawie dostał. Ej, nie wypuszczę go z bunkra. Aha, nice. Widzowie, jestem pod lekkim ostrzałem, może nie takim lekkim nawet. Ej, dobra, jest ziomek, jest ziomek. Leży, mamy to, leży, mamy, mamy, mamy. Widzowie, trzy osoby do końca, oni się tam biją. Dobra, niech oni się biją, nie widzą mnie, ja mam luz. Pa, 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 teraz, pa, teraz, pyk, kamień. Dobra, jednak nie, jednak, o, odwołuję, odwołuję, biegnę. Do zona, do zona, do zona, niech oni się biją. Może H G? Czy to nie jest głupie? Chyba nie. Ej, biją się w boksie! Jeden na jeden jestem. Muszę wygrać. Widzowie, damy radę! O człowieku! Nie mam jakoś nie wiadomo ile maców. Ej, co zrobić w takiej sytuacji? Powiedzcie mi, co zrobić. Widzowie, on wybiegnie, dostanie. Prawie dostał. Może teraz, nie tym razem. Spadam na ziemię, przeskakuję, nie mam amunicji. Człowieku, odejdź stąd! Dostał stówę! Mamy to! Wygrywamy rękawiczkami Magneto. Zapraszam was tu na Fortnite'a, a tutaj na Brawl Starsa.